Jakie cechy powinien posiadać nauczyciel?
Miły, sympatyczny,
Sprawiedliwy i tolerancyjny.
I z dużym poczuciem humoru.
Kim jest dla Ciebie nauczyciel? Nauczyciel to osoba, na którą zawsze możemy liczyć. Kim jest dla Ciebie nauczyciel?
To osoba, która mnie wspiera i pomaga w nauce.
A dla Ciebie kim jest nauczyciel?
Nauczyciel jest dla mnie przewodnikiem po świecie nauk. To ktoś wyjątkowy, który nie tylko nas uczy, ale i wychowuje.
Kim jest dla Ciebie nauczyciel?
To przyjaciel, który powinien nas wspierać i nam pomagać.
Dokończ zdanie. Idealny nauczyciel
jest sympatyczny.
Jest tolerancyjny.
Potrafi nas rozśmieszyć.
Jest wyrozumiały. Daje mało zadania domowego.
Jest sprawiedliwy.
Potrafi przyznać się do błędu.
Czasem prowadzi luźne lekcje.
Jest cierpliwy.
Jest przyjacielski.
Nauczyciela jest trudny?
Tak!
A dlaczego?
Musi być zawsze cierpliwy.
Musi mieć stalowe nerwy.
Musi uczyć takie dzieci jak my. Czego życzysz nauczycielom w tym dniu?
Szóstkę w totka, a tak na serio zdrowia, szczęścia, pomyślności, zadowolenia z nas i dużo uśmiechu na twarzy.
Życzysz nauczycielom w tym dniu?
Radości.
Spełnienia marzeń.
Zdrowego gardła. Rabatu na tabletki od gardła.
Pomyślności.
Czego życzysz nauczycielom w tym dniu? Zdrowia, wytrwałości, powodzenia w pracy i szczęścia z udanych sprawdzianów i kartkówek.
Czego życzysz nauczycielom w tym dniu?
Zdrowia, cierpliwości, dobrego humoru i spełnienia marzeń.